Jesteśmy dzisiaj z Jarosławem Starszakiem. Gdzie jesteśmy, mówić nie trzeba. Siłownia, miejsce, w którym spędza ogrom czasu. To tutaj pracuje na sukcesy, jakie w ostatnim czasie osiągnął. Trzykrotnie zdobywał tytuły, trofea w zawodach ogólnopolskich, a wszystko wypracował w miejscu takim, jak to, gdzie dzisiaj z nim jesteśmy.
Były to zawody dla naturalnych zawodników, gdzie nie stosujemy dopingu, a wszystko, co osiągamy, jest wyłącznie efektem ciężkiej pracy.
Dużo więcej o Jarosławie Starszaku dowiecie się Państwo już niebawem z naszego artykułu, jaki zamieścimy na łamach aktualności lokalnych i złotowskie kropka p l.
Zapraszam do czytania.